Hej kochani, witam was serdecznie w pierwszym odcinku z gameplaya, bo tamten odcinek to nie był gameplay, tylko to było takie zapoznanie z rodzinką Jonhson i ogólnie, więc teraz jest 5:40 i moi simowie prawdopodobnie idą do pracy, do szkoły i w ogóle. <clears throat> Więc ogólnie gra szła, a ja coś robiłam. No i oczywiście dzieci poszły, ona się zesikała, Kinga się zesikała. Co się stało tobie? Aha, tak, ty się nie wykąpałaś rano. No, Hania się nie wykąpała. Ty nic nie zjadłaś. Też nic nie zjadłeś. A Alicja dzisiaj jest w domu. Więc Alicja, jak ty dzisiaj jesteś w domu, to równie dobrze możesz napisać książkę. Beletrystyka? Pamiętaj, że beletrystyka... To i ogólnie to pokażę wam, jakie ma Alicja levele. Więc ma prawie szósty. Tak, będzie miała szósty dzisiaj z umiejętności literackich. Ze sprawności fizycznej ma prawie drugi, ale ja nie chcę, żeby ona miała w ogóle jakiś level z tego, bo potem będzie miała kaloryfer. Gry wideo to ma pierwszy, charyzmy ma pierwszy i złośliwość. Słuchajcie, złośliwość. Nie wiem skąd ta złośliwość, ale dobra. Mikołaj ma ogólnie z malowania ma piąty. Sprawność fizyczna ma drugi, gotowanie ma drugi, umiejętności komediowe pierwszy i charyzma pierwszy. Kinga, jak ty jesteś w domu, mam jeszcze pizzę w lodówce. Albo ja ogólnie to ja jestem taka, że ja zatrudniam żywieniowca. No i on mi gotuje trochę dań, wsadzam do lodówki i potem mam tak na ten, bo moi simowie nie umieją gotować. Zaufajcie mi. Kurde. Na przyjęcie dam. Ona jej jednocześnie pisze książkę. Ala!
Czemu ty jesteś smutna? Widzisz, nikogo nie ma w domu, no to co? Zjadam sobie teraz jelly beansy. Osamotniona. A! Mam nadzieję, że ta seria wam się spodobała, bo w sumie... Wow! Jelly beansy! Co to się dzieje? A! A wy teraz macie Tak! Tak! Kinga! Kinga zdobyła umiejętność. Komputer się psuje. Komputer się psuje! Kinga, komputer ci się psuje. Człowieku. Co, zepsuł się? Zepsułaś komputer. No i co teraz? Zamień. Dobra, to tylko 2000. Makaron z serem. O Jezu. W ogóle, Kinga, jakie ty masz poziomy? Masz dopiero pierwszy w gotowaniu? Okej, więc ja tutaj miałam sprawdzić. Motoryczne! Piąty level masz z motorycznych! To masz czwarty, Hanie. Wiesz co? Zasadziłam tutaj winogrona i podlej i odchwaszczaj, bo ty masz dopiero pierwszy level, a ostatnio się trochę zajmowałaś tym ogródkiem, więc w ogóle nie wiem, czemu masz dopiero pierwszy. Według mnie to w ogóle nie ma sensu.
Kinga, co ty robisz? Kinga, namalujesz w takim razie coś, bo ty masz... A, zabawny obraz, może zostaniesz kimś w przyszłości. Słuchajcie, słuchajcie, Kinga ma pierwszy poziom w malowaniu! Jak tak pójdzie, to ja jej każę dzisiaj namalować jeszcze jeden obraz, żeby dostała chociaż drugi, bo musimy zarabiać hajs. W ogóle rachunki są strasznie drogie, bo ja zapłaciłam wczoraj chyba 4000. Damy na... Zbieraj. Zebrałaś? Gdzie to teraz jest? W wyposażeniu? LOL! Dobra. Pierwszy jej obraz ile? 121, super! Wiesz co? Pójdziesz sobie na górę i pograsz. Będziesz grała w Blik Bloka. A ja będę się nażarała jelly beansami. Maja skończyła ze szkołą na dziś. Piątka jest niezłą oceną, ale to nie znaczy, że nie ma lepszej. To samo u naszej, tylko że jest niechania. Lekcje odrabiać, lekcje. Tym razem wam tego nie odpuszczę. Bo dzisiaj? No chyba dzisiaj musiałam je obudzić o 5, żeby odrabiał zadanie. Patrzcie, w tym odcinku chyba zepsuły się 3 rzeczy. Chociaż nie wiem. Boże! Baw się? Okej, baw się! LOL! Chcę zobaczyć, jak Hania się w tym bawi. Hania, człowieku! Może jednak to wytrzesz, bo serio zrobiłaś syf. A mówiąc serio, chodzi mi, że bardzo. O, mopa ma! LOL.
Idź odrabiaj lekcję. Żul! Żul! Człowieku, idź ty się wykąpać. Wykąp się z bąbelkami, człowieku, ale ty śmierdzisz pewnie. Cenzura! Szybko! Cenzura! A, o, Kindze się nudzi. To ciocia Kinga, Kinga dobra rada, posprząta. Wszystko. No, ciocia Kinga dobra rada. Biedna. Dobrze, kochani, dobrze, kochani. Więc to by było na koniec w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, komentujcie i subskrybujcie, jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście. Pa, pa!